Cześć! Witajcie w drugim odcinku Niedzielnych Oczywistości. Mam na imię Natalia i będę starała się dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, jak poznać Boga. W większości rzeczy, jakie robimy na co dzień, nadajemy jakiś cel. Na przykład dzisiaj zamienię się w perfekcyjną panią domu, po to, aby wysprzątać mieszkanie, przygotować kolację i zaprosić przyjaciół na miły wieczór. Tak samo działa Bóg. On też stworzył nas w konkretnym celu, abyśmy Go poznawali i kochali. Nie jest sędzią, który tylko czeka, aż popełnimy jakiś błąd. Tak samo nie jest obojętnym widzem, który nakręcił ten świat jak zegarek, a teraz tylko patrzy, jak on się kręci. No ale pytanie za sto punktów. Jak poznać niewidzialnego Boga? Pamiętacie, jak ostatnio mówiłam, że trzeba użyć szarych komórek, czyli rozumu. I wtedy otwiera się przed nami cały świat nauk przyrodniczych, takich jak astronomia, fizyka, chemia czy biologia. Dzięki nim możemy zobaczyć zdumiewające piękno człowieka oraz świata. Zobaczyć, jak wiele w tym świecie jeszcze granic i tajemnic, których na razie nie jesteśmy w stanie przejść. Mnie na przykład zachwyca wciąż zgłębiany przez naukę fenomen ludzkiego życia. A to wręcz automatycznie sprawia, że żywię ogromny szacunek do życia od momentu poczęcia. Albo ogrom i piękno kosmosu, coś niesamowitego i romantycznego. Możemy więc zachwycić się właśnie tym, co mamy na wyciągnięcie ręki, a przez to Bogiem, który jest pierwszą przyczyną tego wszystkiego. Tak jak artystę poznamy po jego dziele, tak Boga w jakimś stopniu poznamy po tym, co stworzył. Rozum nie jest więc przeszkodą w poznawaniu Boga, ale narzędziem, które ma nam w tym pomóc. Musimy mieć świadomość, że człowiek póki co nie wykorzystuje w stu procentach możliwości swojego mózgu. Dlatego nie wszystko zbadamy pod mikroskopem i nie wszystko zrozumiemy za pomocą naszej logiki. Pomimo swojego ogromnego potencjału jesteśmy w pewien sposób ograniczeni wyobrażeniami, zmysłami czy językiem, który zawsze będzie niewystarczający, żeby opisać i rozgryźć w całości Boga. Nie jest to jednak jedyna płaszczyzna, na której poznajemy Stwórcę, dlatego że Bóg objawił nam się nie tylko jako Stworzyciel w tym, co jest wokół nas, ale również jako Zbawiciel. Po to, żeby ta nasza relacja z Nim była bliska. Ale o tym powiem Wam za tydzień. Póki co zapamiętajcie, że wiara i rozum nie wykluczają się wzajemnie. One się uzupełniają. Po to, by nasza wiara nie była ślepa, ale żywa, by zmieniała nas i nasze życie. Po to, byśmy wiedzieli, komu i dlaczego wierzymy. To już na dzisiaj wszystko. Dzięki, że wytrzymaliście ze mną te parę minut. Zapraszam Was do subskrybowania kanału i na facebookową stronę Niedzielnych Oczywistości. A tymczasem do zobaczenia za tydzień.